Moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj e, krótki filmik, życzenia z okazji świąt, błogosławionych, szczęśliwych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia, żeby nowonarodzony Pan Jezus Wam błogosławił, żeby w szkole dobrze było, w pracy, niektórym, żeby zdrowie naj, naj, najważniejsze, żeby dopisywało, żebyście nie mieli problemów w szkole i w życiu codziennym, żeby trochę kasy było, pomyślności i tak dalej, i tak dalej. E, uważajcie na Sylwestrze, żebyście cali wrócili do szkoły. No i ogólnie, nie przesadźcie z, je, nie przesadźcie z jedzeniem na święta, bo później będzie ciężko się zebrać, jak trochę, że tak powiem, doładujemy do pieca, bo wiadomo, pierożki babci najlepiej wchodzą, więc może być ciężko sobie odmówić dodatkowej porcji pierożków. Ja wam składam te serdeczne życzenia. Po świętach, no bo nawet myślę jutro, w pierwszy dzień świąt, myślę, że może coś nagram, ale to jeszcze sobie zobaczę. Ja dziękuję oczywiście za cały rok, jaki ze mną byliście. Oczywiście odcinek specjalny z Sylwestra będzie już niedługo. Dziękuję jeszcze raz za życzenia. Siemano.